I dziś, yo, siemanko, z tej strony Fami. Dzisiaj będziemy nagrywać, zmieniam skina, tak? No i tak, mam tutaj różne jakieś rzeczy. Może pożyczymy od kogoś, ale później. Tak, najpierw idziemy do ubrań. Tutaj ubrania. No widać, mamy tutaj twarze na razie. My nie chcemy takiego czegoś, my chcemy takie coś. Menu nie. Tutaj biegi nie mamy. Mamy tak. Nie, chcę być taki, jak byłem w Robloxie normalny. Dobra, czy chudy, czy taki. No, ogólnie tutaj nie będziemy nic zmieniać. Dobra. To przechodzimy do minek. O, taką minkę. No nie, ta ładniejsza, przyznajcie. Nie chcę mieć kwadratowej, normalnej. Dobra. Nie, zrobiłem sobie tak. Albo nie. O, tak będzie. Okej. Dobra, to chyba przechodzimy do ubrań. Dobra, kapelusik sobie weźmiemy, włoski. Albo nie. Albo, no taki. Ej. Ej. Dobra, tutaj tak. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Dobra. Mam tutaj różne, mam taką fajną. Zostawmy ją już. Dobra, spodnie. Mogą być takie. Włosy. Słuchajcie, nie chcemy mieć włosów. Dobra, okulary. No, weźmiemy sobie. Tutaj chyba dalej już nic nie mamy. Z tego, co mi się wydaje. O, plecaczek sobie weźmiemy. O, trochę tak brzydko wygląda, ale on niech będzie już. Dobra, to wiecie, że ja miał lepszą postać jeszcze, to wejdziemy sobie tutaj. Albo nie, zrobię to inaczej. Wejdę tu. Wejdę jakby tutaj w moich przyjaciołach. Tutaj wybiorę, mogę sobie wybrać, albo będzie za darmo, albo będę musiał kupić. Dobra, czapeczka, kupujemy. Dobra, gratis była. Dobra, co dalej mamy? Naszyjnik to nie dla nas. Minka taka nie dla nas. Może kupiłem sobie takie coś, a to jest płatne już. Takie no to raczej nie. O, taka koszula jest fajna, bo pamiętam, że gratis.
Dobra. Dobra, i dalej tam było, o, takie fajne spodenki. One też są darmowe, one są bardzo fajne, polecam. Dobra, wszystko wzięliśmy. No, okulary to tam mamy już. Dobra, to może popatrzymy dalej. Czy nie jakichś fajnych, o. Tutaj wejdziemy na chwilę. I tutaj gościu ma... Oj. To chyba tak. O. To tutaj gościu ma pistolet. O, gratis, słuchajcie. No to epicko. Będziemy mieli broń. Dobra. To... O. Będziemy mieli pistolet. Dobra, zegarek brak. Plecak nie zostanie. To nie. Dobra. To nie. Tu mam okulary. Włosy nie. Spodeny zmieniamy na te. Bo musimy, słuchajcie, wyglądać nie tak na czarno cało, tylko musimy tak fajniej wyglądać. W jakimś odcinku chyba zrobiłem sobie tak, że przebierzemy się za kogoś i będzie mu i zmienię sobie skina i nazwę. Będzie po prostu będzie na odcinku to widać, ale inni tego nie będą widzieć. Nazwę, ale przybiorę się po prostu za kogoś. I będą myśleć, że to może być jego kolega, jak ktoś będzie też nagrywał. No i to słuchajcie, tak wyglądam oto. Oto ja. Myślę, że możemy tak, no możemy chyba tak zostać, a ten plecak też bardzo fajny, bardzo z tyłu pomaga. To co? Jeszcze coś chyba sobie popatrzymy na coś. Dobra. Dobra. Ogólnie zapraszam na mój kanał i na innych kanał. Nie. Dobra. Idziemy dalej. O, słuchajcie, ten nawet fajnie wygląda. Zobacz, on się nazywa, zobaczcie, on się nazywa Gabol, Gapol, znaczy, słuchajcie, poczekajcie, Fabak, czekaj, F, A, B, A, G, A, Fabaka 1, Fabaka 1. I słuchajcie, mam coś do powiedzenia, bo to jest mój skin. To jest mój skin na tablecie. Dobra.
Tu też jestem, o, teraz wejdę w swój teraz, co mam. Dobra. Mam też takie nowe czapki, ale one są takie, no, mogę powiedzieć, że takie nienowoczesne. Ta, którą mieliśmy, to jest taka fajniejsza. Dobra, słuchajcie. Szukamy dalej. O, tu jest moja kuzynka. No i może ona będzie coś miała, jakichś takich ludzi ciekawych. O, tam jakiś pan będzie ciekawy chyba. Ojeju, słuchajcie. Nie chcę być tak przebrana, ale spróbujmy no. Ech. O, on ma... Aha, bo on ma takie coś. Poczekajcie, słuchajcie, jestem ciekawa. Aha. A nie, bo to jest takie słabe. A bo on ma ruchy dokupione. Aha. Dobra, słuchajcie, to chyba wszystko jest za Robuxy. No. Tak. Zobaczcie. Wszystko to jest za Robuxy, ale tak popatrzałem i widzę taką fajną tutaj koszula jest. Minka też taka no śmieszna. Spodnie jego już mamy. Dobra. To tak, on ma też uniki tam zrobione, kupione. Tak, kupujemy sobie koszulę. I jeszcze tam, ja coś nie wiem. O, włosy, o Jezu, mina nie, raczej nie. Dobra. To co, idziemy się przebierać. To chyba już wszystko. To, co dobre mamy. <laughs> Dobra. Koszulę mamy też. Nie wiem, czy tą, czy tą. Ja bym chyba już wolał tą, bo fajnie kontroluje się z tym plecakiem. Dobra. Spodnie. Nie kupowaliśmy włosy. Ściągnę czapkę. Nie no. Bez włosów będę. Po prostu w czapce będę. Dobra. Tu nie, tu nie, tu nic. A plecak tu mamy. I tutaj tą broń pizzową. Dobra. Słuchajcie, jestem ciekawy, czy on działa w ogóle. Jak on działa, to będzie super. Dobra, to w następnym odcinku pokażę wam, czy działa, czy nie. Dobra, to widzimy się w następnym odcinku. Na razie.